Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, chcę Wam pokazać miejsce, do którego e, przycumowaliśmy wczoraj. Przypłynęliśmy właśnie tutaj, z tego kierunku i zobaczcie, jak bardzo się rozbudował port Żurawi Kąt. Myśmy tutaj byli e, kiedyś, chyba ze dwa albo ze trzy sezony temu e, i wtedy było to dużo, dużo mniejsze. Tam tylko, sorry za ten palec, tam tylko była właściwie keja, na której cumowały houseboaty i w momencie, kiedy ich nie było, to można sobie było postawić też swoją łódź. Dzisiaj to już jest kawał portu, bardzo, bardzo duża keja, na której, jak zobaczcie, mnóstwo stoi różnych jednostek, pomimo tego, że już mamy dzisiaj po godzinie jedenastej, trochę ludzi odpłynęło, ale bardzo dużo dalej w porcie sobie tutaj spędza czas. Całe miejsce robi wrażenie takiego swojskiego, sielskiego. Teren dookoła jest przepiękny, więc ja się wybiorę z kamerą na spacer i spróbuję Wam pokazać, jak to wygląda. Troszeczkę ujęć z kei. Zobaczcie. Tutaj też stacjonują houseboaty na wynajem, więc też ludzi dużo tutaj właśnie przybywa. Jest też duży parking, można sobie zostawić tutaj samochód, więc nie ma, nie ma problemu. A tu przechodząc całą keją, zobaczcie, właśnie zmierzam w kierunku na ląd. Przede mną pensjonat Żurawi Kąt, chyba dalej czynny. Tego nie wiem, bo nigdy nie korzystaliśmy. Tu mamy taki drugi basen, w którym też stoją łódki. No i cały przepiękny teren. Zobaczcie. Można też postawić kampera. Tam są zbudowane domki letniskowe. One w tym momencie kończą się przyszykowywać na przyjazd klientów, więc to jeszcze wszystko jest w trakcie rozbudowy. A tutaj znalazłam uciekiniera odpoczywającego sobie w sielskim klimacie. Ja sobie myślę, gdzie ty jesteś? Gdzie się zagubiłeś?
No słuchaj, ja jestem, ja jestem w pracy, akurat pracuję.
Ty pracujesz, dobrze.
Widzisz, na dwa telefony.
A idziesz ze mną na spacer?
No idę, idę.
No to chodź, zwiedzimy.
Idę się przejść, idę się przejść na...
Zwiedzimy sobie, co tu mamy.
Mi się tu mega podoba, jest cisza przede wszystkim, chociaż i tak przez rozbudowaną keję już jest głośniej niż dwa sezony temu, a byliśmy tu yy, też, ale zobaczcie, końcówka jeziora, yy, tu jest ta odnoga od Jagodnego, yy, pięć minut się płynie tu od Jagodnego, więc yy, miejscowa super. Restauracja, nowe łazienki.
Tam mamy zmywalnię naczyń za tym domkiem, a tu pewnie własnej produkcji są zioła do restauracji. Tu są jakieś sałatki, ogórki czy cukinie. O, tam jakaś miętka, melisa. A tu mamy zmywalnię naczyń. Jakbyście przyjechali do babci <laughs> na wakacje. Tu mamy wózeczki. Jeszcze wejdę do łazienki.
Muza gra na grubo.
Tu macie parking duży dla samochodów i słuchajcie, ja to uwielbiam to miejsce, e, bo Górkło to jest taka wieś typowo mazurska, przynajmniej e, w moim odczuciu. W tamtą stronę, słuchajcie, idzie się właśnie e, do tej, do tej wioski, wsi. E, Skręca się w lewo i słuchajcie, to jest przepiękny teren. Tam po prostu są później same łąki, same pola. No, coś niesamowitego. Ja uwielbiam po prostu tu przyjeżdżać, bo mam tak fantastyczne miejsce do spacerowania z Madi.
Mazurskie maki kwitną i dlatego Basia lubi maki.
No właśnie nie było.
Jak nie było, jak tu nawet, popatrz ile masz.
A no to tu, ta, ta, takie, o widzicie, tam Mario wyczaił te maki pod łazienkami, ale tak naprawdę to y, tam jak chodzę, to już są łąki y, skoszone, <laughs> więc akurat nie maków nie było. No i zobaczcie, chciałam wam pokazać też jak, jak wyglądają domeczki.
Dom. To jest też nowa inwestycja.
E, one się tu budują dopiero. Jeszcze tam teren, widzę, że, że jest jeszcze ponawożona ziemia do rozrównania. Ale zobaczcie, tutaj już jest część, która jest gotowa, są ławeczki.
Meble z palet.
Można, można sobie tutaj posiedzieć, spędzić czas. Jak widzicie, znajduje się też i miejsce na kampery, więc pewnie i w przyszłości, mam nadzieję, i przyczepy będzie można tutaj postawić. Nie wiem, czy wolno, czy nie wolno, ale tak, ale tak sobie, tak sobie tu przejdę i zobaczę, co tu się dzieje.
Nie wejdź na taras, bo tu akurat są takie duże tarasy.
Coś mi się zdaje, że tutaj się basen buduje i to całkiem niemały. No i kolejne, kolejne domeczki. Te będą miały z tarasu zejście od razu do basenu. No fajnie to wygląda. Oby tylko jak najwięcej takich pięknych dni było jak dzisiaj. No to i będzie aż po prostu miło i przyjemnie korzystać z takiego basenu.
A tu rowery. Nie wiem, czy do wypożyczenia, czy po prostu ludzie sobie przyjeżdżają i to są ich. No i zobaczcie.
Znaczy fajnie, fajnie, bo jest dużo, dużo miejsca, nie?
Tutaj tak, wielki taras.
Bo jest duży taras przy każdym domku z bokiem.
O, nie wiem, czy coś będzie widzieć, widać, ja się odbijam.
Akurat jest, jest otwarty. Pewnie, pewnie, pewnie do sprzątania.
Mario zobaczył, że jest otwarty. Tak.
Ale tak wyglądają w środku.
Zobaczcie, jest salon, wypoczynek, telewizor, komoda. Tu jest aneksik kuchenny.
No, fajne łazieneczki. Spoko. Zobacz co tam.
Nawet dosyć przestrzeni jest w takim domeczku, nie?
Tak.
Tu mamy łazienkę. Zobaczcie, z prysznicem. Tak wygląda łazieneczka. I tu pewnie mamy drugą sypialnię, oby nikogo nie było. O. I tu jest sypialnia. Więc tak właściwie to taki domek wydaje mi się, mm, że byłby dwa plus dwa, nie?
Prosty, ale spoko. Tak, tak.
Czyli dwie osoby śpią w sypialni i dwie tu pewnie na tej kanapie. Ona się, ona się być może rozkłada.
Na tej sofie. Dobra, no i fajny tarasik tu ten.
No i tak.
Brzuska. Brzuska, patrzcie, tu trochę cienia jest, patrz, zajebiście. To są te gałęzie powcinane, więc foteliki tu w cieniu.
Tak. Jak ktoś woli do cienia, to do cienia, jak do słońca, to do słońca.
No, spoko. Aha, i tu ten basen jest zrobiony, nie?
Tak.
Dobra.
O, tu go między drzewami jeszcze widać. O, a jak się chcecie opalać, to zobaczcie, kawał tarasu dla was od sąsiadów ogrodzeni takim parawanem. Ale tyle widoku pięknego z takiego miejsca macie. Takich nowości to muszę wam powiedzieć, że mm, można tutaj skorzystać z masażów tajskich prowadzonych przez, wykonywanych, wykonywanych przez Tajów, tak.
Przez Tajów.
No i także jest sauna, więc można się zrelaksować na całego. A my sobie tu już wracamy z powrotem. Tutaj mieszka sobie nasz skuter. Zobaczcie, tu jest zaparkowany. Także można też z boku postawić gdzieś tu swoje zabawki. Jak, jak coś ciągniecie ze sobą, bezpiecznie będą tutaj sobie czekały. No a my co? A my pomału będziemy się zbierać do wyjścia. Ja jeszcze tylko biorę Madi, idę z nią na spacer. No bo to wiadomo, że jak już popłyniemy, to już trochę będzie siedziała na łódce, więc trzeba jej dać trochę jeszcze sobie pospacerować. No i ja dzisiaj będę robić to, co, co tygryski lubią najbardziej.
A to jest tygrysek?
Mario, co będę robić?
No, palać na dziobie.
No.
Na dziobie, nie na dziobie, na dziobie.
Na dziobie albo na dziubie. <laughs> To w każdym bądź razie będę się opalać, bo na tym wyjeździe No to pierwszy dzień był taki cudowny, później kilka było takich troszkę słabszych, ale to i dobrze się złożyło, bo te wszystkie nasze prace dookoła łodzi to lepiej, żeby odbywały się w takiej temperaturze trochę mniejszej.
Żeby nie było takie.
Przynajmniej jakoś to człowiek ścierpiał. No. A teraz zobaczcie, doszliśmy do naszej łódki. Ja idę z Madi na spacer.
Fajnie czas na Żurawim Kącie minął. Właśnie opuszczamy port. Pozdrawiamy Przemka. Właśnie żeśmy przed chwilą też oglądali jego łódeczkę. Yy, Bawarię, trzydziestkę ósemkę. Yy, Sport. Bardzo fajna, dwunastometrowa, cztery metry szerokości.
Teraz nasza jakby trochę mniejsza się zrobiła.
Tak, teraz nasza się mniejsza zrobiła.
<laughs> No, zdecydowanie mniejsza.
No, Asiula właśnie wypłynęła z portu. Czekamy jeszcze na Huberta, bo Hubert yy, poszedł po skutera. No tam właśnie gdzieś na brzegu, za chwilę tu pewnie będzie płynął. No to zobaczycie. Jak tam, panie kapitan? Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze. To jest ta, co nie chce pływać. Hubert już rusza. Widzę, że wypływa z portu. Tu jest przed samym jeziorem. Nie wiem, gdzieś tu jest znak. Zaraz wam pokażę. O właśnie. Znaczy przed samym jeziorem, chciałem powiedzieć, przed samym portem. Tutaj przed samym portem jest znak zakaz falowania.
I bierzcie go sobie do serca.
No i trzeba brać go do serca naprawdę. Bo to już jest jezioro coraz węższe na końcu i każde, i każde takie płynięcie na ślizgu to w porcie, w porcie to po prostu widać, nie? Albo, albo czuć. Albo czuć, tak.
Człowiek za burtą, człowiek za burtą.
Hubert spadł ze skutera do wody. Ale już wyszedł, u niego to szybko, cyk, cyk i już jest z powrotem.
Nie, nie, nie wiem.
Mario na skuterze.
Słuchajcie, jak Mariuszową wagę ten skuter jest w stanie unieść i jeszcze tak poskakać po wodzie, to <laughs> ja chyba na niego nie wsiadam. Wypływamy właśnie z fiszbarki, bo dzisiaj kolejny raz zjedliśmy sobie obiadek w tym miejscu. Ja dzisiaj jadłam miętusa, Mario też jadł miętusa, a Hubert tradycyjnie frytki i żółkę.
Ziemniaczankę.
No i e, płyniemy jeszcze tutaj dookoła, bo Hubert y, ma tu skuter. I teraz y, Hubert będzie skuterem płynął dalej, a my z Mariem płyniemy.
I płyniemy do Strandy. Do Strandy na mecz.
No i taka decyzja poszła właśnie, że dzisiejszy wieczór spędzimy w Strandzie.
Mówiliśmy, że płyniemy do Strandy na mecz dzisiaj. Yy, natomiast wygląda na to, że będziemy albo yy, w tło dla mew, albo będziemy tutaj na wprost yy, pod czarnym yy, bocianem. I umówiliśmy się ze znajomymi tak samo, ale wcześniej jeszcze, słuchajcie, lecimy yy, do Zielonej Zatoki. Do Zielonej Zatoki, bo musimy wypompować czarną wodę, yy, a tam akurat nie odbierają, więc za chwilę, za chwilę to zrobimy. Więc yy, Zielona Zatoka to tam już pamiętacie, bo już żeśmy nieraz tam yy, stacjonowali. Natomiast zobaczcie, Rydzewo pięknie, słoneczne.
Ale tu jest blisko, w razie czego do Niegocina to jeszcze może coś na...
No, wieczorkiem jeszcze można tam popływać, bo tu mamy Niegocin już.
Po meczu, po meczu coś się może ten wypłynie.
Tak. Bo tu, słuchajcie, na, na tym, na bocznym, tu jest zakaz falowania na całej długości jeziora Bocznego, aż po kulę. Yy, dokładnie stąd, z tego miejsca, z Niegocina. Więc yy, trzeba wypłynąć skuterem tu i, i tu gdzieś można poszaleć. Yy, a my wpływamy tam. To Yamaha, tak? Bo sika do góry.
Yamaha, no.
Wczoraj, słuchajcie, było tak chłodno, pływali tu na skuterach tak samo i od razu wszyscy wylądowali w saunie. Trochę się ogrzeli. Także ta sauna, powiem wam, że yy, chyba robi robotę, nie?
Jeszcze nie byliśmy nigdy, musimy się kiedyś przejść.
Wybrać.
Już taki chłodniejszy dzień to spoko.
No, na pewno. Wylot czarnej wody mamy tutaj w tym miejscu. A to jest takie urządzonko. I tu za chwilę gość podłączy i weźmie nam odessa yy, czarną wodę, yy, słuchajcie, z łódki, bo jesteśmy pełni.
No dobra, my jesteśmy już pod czarnym e, bocianem. E, I Małgosia z Jackiem stoją akurat w tym miejscu, na wprost pokazuję. A my jesteśmy longside'em zacumowani tutaj. Właśnie prąd jest podłączony. Skuter tu jest, Hubert go zacumował. I za chwilę idziemy na meczyk.
Witamy, witamy rano po wczorajszym pięknym dniu i super wie- wieczorze tam w alejach, w Alei Galeonów. U Bogdana byliśmy na takiej imprezce. Dzisiaj mamy taką cudowną pogodę. Od dwóch godzin ładuje pełnym deszczem. I tak stoimy, bo musimy jeszcze zapłacić za port.
Byłem już gość.
Aha, byłeś, czyli możemy wypłynąć po prostu.
No.
No to ogólnie musimy <laughs> przepłynąć na drugi, na drugą stronę jeziora, nie? Do Sandwilli się zacumować. Tylko...
Ale to nie, nie tu, tylko aż tam.
Gdzie? No tam za cypelek, nie?
No.
No. Yy, I ten, i... I nikomu się nie chce, bo trzeba odpiąć prąd, yy, skuter wziąć.
<laughs> Posprzątać w łódce.
I trochę lipa, nie? Jeszcze...
I potem, i potem trzeba nosić do samochodu wszystko w tym deszczu.
I skuter z wody wyjąć już.
I skuter z wody wyjąć. Ja pierniczę.
Także nie jest lekko na tych Mazurach. Yy, pogoda miała być żyleta. Traf- mamy ledwo dwa dni yy, tak naprawdę, które były znośne. No.
Ja chciałam powiedzieć, że w tej pogodzie się poświęciłam, poszłam do sklepu.
To wczoraj było ładnie.
A oni tak narzekają.
<coughs> Nikt nie narzeka.
No jak to nie?
No także tak to jest z, z polską pogodą, no nie? Już nam daszki zaczynają się robić takie białe od wody. Jak się, jak się przejedzie, to ten, to się przemaka już.
Nie dotykaj, bo on tu już lał, lał nieraz.
Bo naprawdę ładuje w takim samym tempie od dwóch godzin.
Przestało padać. Ja już prawie tam sobie zasypiałam na dole, bo poszłam sobie pod kocyk do mesy się położyć, deszcz fajnie, tak wiecie, tłukł się. I jak już prawie spałam, no to Huberta słyszę, że mówi, że przestało padać i żebyśmy płynęli, no to poszliśmy odcumować łódeczkę. No i właśnie wypłynęliśmy z portu. No szkoda, że ta pogoda się tak nam dzisiaj skiepściła, bo bardzo fajnie lubimy tutaj przypływać i, i, i sobie posiedzieć. A ja tu jeszcze, zobaczcie, reanimuję pszczółkę, bo ona sobie zmokła na, na tym deszczu, znalazła u nas schronienie na łódce. No to dałam jej jeszcze trochę cukru, żeby ją postawić na nóżki.
No i ona sobie teraz tutaj schnie i za chwileczkę pewnie sobie gdzieś poleci. Już, już, już lata, tylko że jeszcze jest taka słaba, więc, więc sobie jeszcze zje troszeczkę. Wody też tutaj ma, także spokojnie powinna dać radę. Zobaczcie, jak się, jak się pomału tu zaczęła częstować tym cukrem. Zacumowaliśmy się, ale normalnie czuję się tak dzisiaj, jakby był październik. Zimno było tak jak nie wiem, pomaleńku przecież płynęliśmy. A ja to myślałam, że na tym dziobie po prostu zamarznę. Nawet nie miałam ręki, żeby wystawić i, i trzymać kamerę. Tak mi było zimno. Ucho mi aż boli, słuchajcie. No mokre mamy materace. Musiałam nawet chodzić w klapkach, żebym się tutaj nie poślizgła na nich. Teraz to wszystko będę musiała powycierać przed założeniem właśnie tego na materace portowego takiego czarnego pokrowca. No i co? No i to, co ciągle wam nagrywam. Znowu muszę tu posprzątać, bo jest masakra.
I teraz idziemy, yy, słuchajcie, skutera wyciągnąć z wody. To Hubert płynie, a ja idę po samochód i po przyczepę podepnę i tam podjadę na slip. Podjechałem tu dalej, żeby nie stać tu właśnie na tej drodze wjazdowej na kemping. I Hubert szybciutko pasami go zepnie. Tu jest kolucho, zapinamy, przeciągamy tylko i wyłącznie przez to ucho. I ma być skuter w tym momencie złapany ten i ściągamy mocno. I teraz tak, to go przeciąga do tyłu, pas przedni do przodu i skuter jest unieruchomiony. Nie będzie wam nigdy gonił po przyczepie. Dobra, i końcówkę to zostało zawiązać tylko i piknie. Także pakujemy się dalej i uciekamy do domku. Wózek się już zapełnia.